Ta maszyna na dziewięćdziesięciu kołach może przewieźć do dwustu ton i jest zdalnie sterowana. Może manewrować w każdym kierunku, więc to idealne rozwiązanie do transportu ciężkich, ale delikatnych i drogich paneli.
Talk to me about the process.
Opowiedz mi o procesie załadunku.
We got out from another rack.
Wyjechałem spod stelaża, obniżyłem wysokość i wjechałem pod ten.
So we've basically driven up underneath.
Wjechałeś pod całą konstrukcję, nacisnąłeś coś i ją uniosłeś z podpór.
A couple of buttons here, and we've actually lifted it off the previous one.
Na każdym stelażu umieszczono dwa panele. Ich bezpieczny transport to podwójne wyzwanie.
I can see there's loads of buttons here. I'd like to get involved and press a few of these.
Widzę masę przycisków.
I mean, obviously with your training and your, your consent.
Chciałbym trochę posterować, o ile się zgodzisz i mi to wyjaśnisz.
So you're asking to do my job.
Chcesz przejąć moją pracę?
I mean, I'm not,
Do your job.
Ja bym się nie zamienił.
oh, I can say that your job is definitely secure.
Twoja praca jest bezpieczna.
To be your apprentice.
Chciałbym zostać twoim uczniem.
Yeah? Is that, is that, is that
Dobra.
Yeah.
okay?
So I usually send the apprentice on the other side and tell him not to get
Zwykle każę im stać po drugiej stronie i uważać, żeby nie wpaść pod koła.
I'd be really happy. So,
All right.
A możesz zrobić wyjątek? Zależy mi.
signal that we can give the team.
Jak poinformujemy wszystkich, że ruszamy?
Get moving.
Gdy jestem gotowy, to trąbię dwa razy.
See, you already got guys moving.
Are we up now?
Widzisz, już biegną.
We're ready.
Jedźmy więc. Modułowy transporter samobieżny to niesamowita maszyna.
This is
Mamy tu ponad dziewięćdziesiąt kół.
Wheels on this setup.
ninety plus wheels.
Panele składane są na stojaku, pod który może wjechać transporter i unieść je o pół metra. Wszystkie osie poruszają się niezależnie. Można tym zaparkować wszędzie.
You want to try driving this across?
Chcesz przejechać przez ulicę? Mam jechać? Dobra, dam radę.
Yeah. You can just hold it because I might.
I'm ready, man. I'm,
Nie zakładaj paska, bo może będę musiał przejąć sterowanie.
I'm glad.
Widzę, że we mnie wierzysz.
I'm ready.
Now push it forward.
Ruszaj do przodu.
Gently.
Powoli.
Okay. This hand is going to get.
Tutaj dodajesz gazu.
We're gonna give a little bit of throttle.
Pełen gaz? Można.
Yeah, you can go full throttle.
Okay.
We got to cross the street because we're holding up.
Musimy przejechać, bo blokujemy ruch.
Keep walking this way.
Idź za mną, nie przewróć się.
Don't trip. Don't be scared. Push it.
Nie bój się, daj gazu. Trochę się boję.
Keep walking and
Idź za ładunkiem.
Walking, I'm walking.
That trailer's not gonna move.
Naczepa się nie ruszy. Daj w lewo.
Bump to the left.
Yeah, a bump to the left.
Keep going forward.
I dalej prosto.
Forward.
Cały czas prosto.
Look at this, this is mounting the curve.
Tu jest krawędź.
I might hand it back up.
To ja może oddam.
Thank you.
Dzięki. Dobra robota.
It got taken off me because I was holding up.
Lee przejął sterowanie, bo tamowałem ruch. Lepiej nie ryzykować.
I'd say your job is safe.
Nie musisz obawiać się o pracę.
Yeah, for me, yeah.
Z twojej strony na pewno nie. Patrzcie, jak Lee parkuje. Musi precyzyjnie podjechać pod dźwig i ustawić panele.
Now we're going to trim it towards.
Teraz skręcam pod budynek.
Okay, so we got the marker on the floor.
Mamy znacznik na ziemi, zawiesie nad nami i pomocnika z tablicą.
We are in a tight space.
Jest ciasno, a musimy jeszcze zawrócić.
Flip it round the other way.
Na szczęście transporter został zaprojektowany do takich zadań.
Whoa, it's so tight.
Jest na styk.
Are we clear?
Przejdzie?
We were stopped. We were stopped.
Stoimy.
Daniel, did you see that?
Widziałeś to?
My partner told me head that way.
Wyjaśnij. Pomocnik pokazał, że przód musi pójść w tę stronę. Tędy?
Over here. Oh, wow.